Hej guys, z tej strony itesim i witam was w kolejnym odcineczku z Ferajny! Dzisiaj jest trochę taki wyjątkowy odcinek, ponieważ dzisiaj przejdę się z wami... Czekajcie, to teraz. Przejdę się z wami na basen, dokładnie. Na basen, który dosłownie niedawno wybudowaliśmy razem tutaj ładnie z Żelaznym. Tak się oto on pięknie prezentuje. W ogóle, jeśli nie zostawiliście...
Halo, halo, proszę nie biegać po basenie! Halo!
Ej, co to było?
Proszę tutaj pode, chodź, proszę tutaj pode mnie. Proszę tutaj, tutaj.
O, XD?
Zapraszam.
Kto to jest?
Zaraz pan pójdzie do kąta. Będzie pan miał zakaz chodzenia do basenów.
A czemu pan się przebrał za polską flagę?
Jeszcze raz pan będzie biegał.
Tylko że na odwrót.
Proszę pana, to jest ratownik.
A, przepraszam, to jest flaga Indonezji.
Przepraszam, jestem ratownikiem. Proszę, proszę się nie śmiać, dobrze?
Co?
Nie wejdzie pan do basenu już? Bo biegał pan po terenie basenów.
XD? Co?
Nie.
Ale
Nie.
co? Czemu? O co panu chodzi?
Mam pana z wędką dotknąć? Tak?
O nie, niech pan mnie niczym nie dotyka. Ja się ze znajomym nie dotykam. Proszę, niech pan się panu do tego czuje.
Proszę wyjść z basenu w stroju! Czemu pan wchodzi w stroju do basenu? Czy pan się dobrze czuje w ogóle?
Ale o co panu chodzi? Przecież ja z moim kolegą wybudowałem ten basen. Co pan robi?
Z pana kolegą pan wybudował basen, tak jak się nazywał kolega?
ZelaznyPL.
Z kolegą. Dobrze. Co pana tutaj sprowadza? Co pana tutaj sprowadza? Czemu pan tutaj wchodzi w stroju? Czemu pan biega po basenie?
To jest nasz obiekt. Idę go pokazać widzom?
Ale przecież to już stoi tutaj od dawna.
Ale... No nie, stary. Przepraszam pana, ale to nie stoi za długo. To było wybudowane niedawno.
Chodzi panu o ten nowy basen, a to ja pana prowadzę!
No tak.
To ja pana prowadzę, jasne, przecież, proszę pana, jestem ratownikiem, znam najlepiej ten obiekt.
Aha, okej.
Mogę pana oprowadzić po całym basenie, naprawdę. Jest pan, nie wiem, zainteresowany biletem rocznym, czy coś w tym stylu?
Okej. Ale jakim biletem? Chce pan dostać wypłatę, to niech pan mnie oprowadzi lepiej.
Ale pan zdaje sobie sprawę, że jakby wejście jest tylko za okazaniem biletu, tak?
Wie pan, co zrobimy tak.
To jest w ogóle aquapark, to już u nas jest po szorze aquaparku. Chciałbym tylko pokazać, proszę pana.
Tak, dokładnie. Wszystko tutaj ładnie widnieje. Tutaj mamy oczywiście obu.
Proszę pana, proszę podejść do kasy w takim razie. Proszę podejść do kasy.
Ej, wiesz co, stary, może...
Dzień dobry. Bilet, tak? Na basen?
Wie pan co?
Ma pan strój kąpiel... Przepraszam, gdzie pan wchodzi? Czemu pan wchodzi do naszego biura? Proszę wyjść!
Ale to jest nasze biuro.
Proszę wyjść! Proszę wyjść! Proszę wrócić! Proszę wyjść z biura! Przepraszam, proszę pana. Pan się dobrze czuje w ogóle?
Ale proszę pana, to jest nasze...
Pan tu jeszcze ogień pan podkłada jeszcze! Pan się dobrze czuje, to jest nowy obiekt!
To jest na basenie, to jest pełno wody.
To jest nowy obiekt! Pan go chce już popalić, to jest wszystko z drewna. Proszę wyjść stąd. Proszę wyjść i wrócić do kasy.
Ale ja nigdzie się nie wybieram.
Proszę kupić bilet.
Proszę pana, ja panu pokażę dokument, niech pan to sprawdzi, okej?
Proszę kupić bilet. Wie pan co? Pan sobie stąd pójdzie po prostu. Pan wyjdzie, tu ma pan wyjście, pan wyjdzie i już pan tu nie wraca.
Ale czemu pan mnie stąd wygania?
No nie, pan tu...
Wie pan co? Inaczej. Jako że jestem właścicielem tego obiektu, mogę panu pokazać.
Nie jest pan właścicielem. Już pan tutaj, proszę, zapraszam. Zapraszam.
Mogę panu załatwić, po prostu zrobimy tak. Pan mnie wpuści, ja panu po prostu dam podwyżkę. Dwukrotną.
Ale pan nie jest właścicielem obiektu, ja jestem właścicielem obiektu.
Sam pan powiedział, właścicielem obiektu jest żelazny.pl, no ja jestem żelazny.pl, no jestem właścicielem tego obiektu.
Nie. Jest współwłaścicielem.
No to jestem w takim razie, no nie rozumiem, o co panu chodzi.
Ale to ja jestem jego zarządcą, to ja nim zarządzam.
Dobrze, pan kupi bilet i po prostu wejdzie.
Ale ja nie mam pieniędzy po pierwsze, a po drugie, panu mogę dać podwyżkę.
Oprowadzę pana. Kupi pan bilet i pan wejdzie, dobrze?
Dostaje pan 0, dostaje pan 2 razy 0, co pan o tym myśli?
Dobra, pan da w końcu pieniądze, dostanie pan bilet i wejdzie sobie pan na basen. Rozumie pan? Oprowadzę nawet pana.
Nie, wie pan co to jest dla mnie śmieszne.
Proszę pana, proszę! Halo! Halo, ochrona!
W ogóle,
Ochrona! Ochrona!
to jest, tu chyba była męska.
Ochrona, halo! Proszę wyjść, proszę!
W ogóle, kto to projektował, proszę pana? To jest przebieralnia. Ja się pytam, skoro pan tu jest współwłaścicielem, to ja się pytam, czemu, kto wybudował przebieralnię tak, żeby przy przebieralni były wielkie okna, żeby wszyscy nadzy ludzie, którzy tu są, byli widoczni za okna.
To są, proszę pana, to są przyciemniane szyby, one, to jest widoczne tylko z jednej strony.
Proszę pana, ja się rozbieram
Halo, proszę tego nie robić, halo!
i niech pan może pójdzie, niech pan pójdzie za okno i powie, czy mnie widać.
Proszę tego... Ale wie pan co? Ale ja panu powiem, to jest taka technologia, widzi pan tylko z jednej strony, z drugiej strony jest w 100% przyciemniona szyba. Nie widzę pana, nie ma,
Niech się pan na mnie patrzy, okej?
nie widzę pana, nie widzę pana kompletnie.
Jestem nagi, ja wiem, że pan by chciał się na pewno na mnie popatrzeć, na pewno.
Nie widzę pana, naprawdę nie widzę pana.
A teraz niech pan wejdzie.
No, ale w sensie nie wiem po co.
Ja panu powiem, czy ja pana widzę, czy nie, okej?
Dobra, jestem już. Widzi pan?
Pan tu nie wszedł.
Jak nie wszedłem? Jestem w środku.
Ale wie pan, że widzę całe pomieszczenie i pana nie widzę, więc pan tu nie wszedł.
No ale no to o to chodzi, to są przyciemniane szyby, nie widzi mnie pan po prostu.
Ale wie pan, że ja pana nie widzę.
No ja tutaj siedzę, stoję cały czas, znaczy.
Ale pana tutaj nie ma.
Jestem, byłem cały czas tutaj.
<laughs> Co to było? Co to było?
Byłem cały czas tutaj.
Proszę pana, to nie ma żadnych atestów.
Proszę pana.
Proszę mnie nie oszukiwać, ja wszystko widziałem, jak pan wbiega aktualnie.
Dobra, dobra. Pan po prostu, pan chce, widzę, przejść po basenie, tak? Pokazać panu basen, tutaj jest damska szatnia.
O, widzę, że dał pan damskiej większe okna. Dobry pomysł.
Bardzo dobry pomysł.
Dobry pomysł, proszę pana. Muszę się z panem zgodzić.
Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, tutaj proszę pana, mamy prysznicę, może pan sobie... Tutaj nie ma okien, tu nie ma okien, więc jest dobrze.
Okej, ale
Tak, one działają oczywiście, więc co?
ale ta woda nie jest chlorowana.
Czy pan właśnie zrobił kupę do naszego...
Nie.
Czy pan zrobił kupę do brodzika? Czy pan zrobił kupę do brodzika?
Sprawdzałem, czy woda nie jest...
Czy pan się dobrze czuje?
Woda nie jest chlorowana.
No przecież widzę, zrobił pan kupę, nie widzi pan? Tu jest kupa. Pan zobaczy.
Okej, w łazience jest wszystko okej, tylko nie wiem, czemu czy obicie są drewniane. Czuję się trochę jak...
Bo to jest...
O!
<laughs> Wie pan co?
Co się stało?
Wie pan co? To jest...
Coś się popsuło.
Wydaje mi się, że to, co pan robi aktualnie, to pan wymiotuje, czy...
Nie wiem, co się stało, okej?
Wie pan co, pan wyjdzie może, pan wyjdzie stąd tutaj.
Tak, jeszcze raz skorzystam z brodzika.
Pan posprząta ten brodzik, pan tutaj kupę zrobił przed chwilą. No, dobrze.
Okej, jeszcze raz sprawdzimy tą łazienkę. Widzę, że jakiś dekorator z Simsów to robił, bo tu jest tyle miejsca.
Sam jesteś dekorator z Simsów, dobrze. W takim razie zapraszam, o nie, tutaj widzę, że jeszcze takie po budowie nam zostały jakieś pojedyncze rzeczy.
Okej.
Wie pan co, tutaj oczywiście cały basen jest przystosowany do nocy, tutaj ma pan, proszę bardzo, ma pełno oświetlenia, tutaj ma pan leżaczki, może pan się położyć, oczywiście za dodatkową opłatą 5 zł, zapraszam bardzo serdecznie, może pan się tutaj położyć.
Okej. Są leżaki, dobra, ale... To jest jako... Niech się pan ode mnie odsunie.
Proszę, nie, naprawdę, może się pan położyć.
Niech pan takich nie przyzwoi tych Rzeczy mi nie proponuje, okej?
5 złotych może się pan położyć, naprawdę, to jest do wynajęcia oczywiście leżaczek.
Okay? Obrażony, dobra.
Wyżej pan wchodzi standardowo jeszcze...
Ja idę na górę, ja biegnę na górę, pobiegam sobie tutaj.
Tutaj mamy balkonik, z tego balkoniku można skakać, niech pan zobaczy, tutaj jest skocznia normalna. Zapraszam!
Czemu pan robił szkło? Czy pan widzi, co jest teraz na podłodze? Pełno szkła.
Tu jest, nic tam jest, skocznia, pan nie widział, to jest skocznia po prostu naszego basenu.
A, pan już szybko dorobił, ale ona była w planach już dużo wcześniej.
Nie, ona się wysuwa, ona się wysuwa. Ona się wysunęła dopiero teraz.
Tu się nic nie wysuwa, proszę pana.
Wysunęła i pan sobie skoczy i zobaczy pan, jest pan tutaj na dole, widzi pan, normalnie sobie można skoczyć, więc myślę, że całkiem fajna atrakcja.
Ja do tej wody nie wejdę już, jak pan się w niej kopał, ja już do tej wody nie wejdę.
Pan w sobie nie... <laughs> Ojejku, zauważyłem bardzo tutaj błąd konstrukcyjny, wie pan.
Wow, więcej! Wow, idealnie, teraz jeszcze można zajrzeć do toalet. Już w ogóle, już pomijam ten fakt, że tam do toalety można zajrzeć z zewnątrz.
<laughs> Wie pan, nie, tam są firanki, spokojnie. Wie pan co?
Firanki, idealnie.
Trzeba będzie akurat ten błąd konstrukcyjny naprawić, bo widzę, że faktycznie do toalet można zajrzeć stąd, ale tu mamy oczywiście zjeżdżalnię, widzę, że pan po zjeżdżalni?
<laughs> Wow.
Okej, dokładnie, mamy tutaj zjeżdżalnię, jest bardzo fajna, bo to jest rodzinna, tak, to jest rodzinna zjeżdżalnia, taka, żeby nikogo nie...
Zjeżdżalnia okej, trochę wolna. To jest dla dzieci.
Spadłem, <laughs> wypadłem ze zjeżdżalni, przepraszam.
O, idealnie, widzę, że pan BHP już sprawdził.
Przepraszam, to był przypadek, dobrze?
Ja już widzę te rodziny z dziećmi, które zjeżdżają i połowa wpada do rzeki.
Nikt nie wypada do rzeki, już tam wracam, już wszystko jest jak w najlepszym porządku.
A ja nie wiem, jaki to jest odpływ. Ja nie wiem, jaki to jest odpływ, wiesz, wie pan, z tej toalety, więc ja nie wiem, co tam wpływa w tej rzece.
Nie, to nie jest... To nie ma związku nic z niczym, muszę się tutaj przepłynąć również, wie pan co, co prawda w stroju ratowniczym, ale ten strój jest przygotowany do tego, aby można było sobie pływać.
Pani ratowniczko, ja tonę i liczę
Jestem panem... Wie pan co, jestem panem ratownikiem, nie wiem, czy pan...
na szybkie oddechy
Dziękuję, w sensie...
Liczę. Wie pan co, ja to i sprawdzę jeszcze. A co to jest za pomieszczenie?
Czy pan zabił właśnie...
Czemu ja nie mam do niego dostępu? A ja sobie skorzystam.
Czy pan zabił właśnie tego? Czy pan zabił właśnie ratownika? Czy pan się dobrze czuje? Gdzie pan idzie w ogóle? Gdzie pan idzie?
W ogóle, co to za pomieszczenie? O, to jest, no nareszcie tylko dla personelu, coś dla mnie.
Pan tu był! Proszę, pan... Halo. Halo! Proszę stąd wyjść.
Ale o, nareszcie na moim krześle.
Wychodzimy. Pan jeszcze ominął sauny, pan jeszcze nie widział saun.
Są sauny? A saun nie było, że... A gdzie, to już nie ma miejsca przecież.
Są sauny. No, zapraszam do pan... Proszę pana.
Widziałem cały projekt budynku i tutaj nie ma miejsca na sauny.
Pan, no <laughs> Widzi pan, to pokazuje tylko, że pan jest niedoświadczonym konstruktorem. Niech pan zobaczy. Schodzimy tutaj na dół po schodach oczywiście. Ej, proszę bardzo.
Po jakich schodach? Przecież nie ma. Co?
Tutaj są schody. Schodzimy.
Co?
Są sauny, zapraszam.
Ale w planach nie było żadnej piwnicy.
I widzi pan, to pokazuje tylko, że pan jest inwestorem kompletnie. Zapraszam tutaj do sauny, pierwsza sauna. Zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj pan widzi, mamy podgrzewaną wodę magmą. To jest taka dosyć nowoczesna technika. Oczywiście jest bezpiecznie, nie może pan tam wejść ani nic. Może pan tutaj się położyć, oczywiście, usiąść.
Wow, poparzenie drugiego stopnia, dostaję od samego patrzenia.
Tak, no i może pan usiąść, oczywiście około 60 stopni, idealna temperatura.
A gdzie jest para?
Tak, proszę?
Gdzie jest para?
To nie jest łaźnia parowa, wie pan co? To nie jest łaźnia parowa. Łaźnia parowa jest w budowie jeszcze, ona będzie w drugiej części kompleksu.
Jakiej drugiej części? O czym pan mówi? Ja na to pieniędzy nie dam.
No ale przepraszam bardzo, już pieniądze są, już wszystko jest, tylko trzeba czas.
Ja na to pieniędzy nie dam. Proszę pana,
Ale pan nie wie, że każdy łapka w górę pod tym odcinkiem to są pieniądze na budowę kompleksu kolejnego basenów?
ja pana prosiłem, Aha, okej, chyba że tak, ale ja, proszę pana, ja prosiłem tylko jedno piętro, pan w ogóle walł drugie.
Ale pan jeszcze nie widział drugiej sauny, zapraszam bardzo!
Teraz pan w ogóle nie zrobił tej wyskoczy. Pan rozkopał trochę szkła, nie patrzyłem, zrobił jakąś wyskocznię z kobla.
Zapraszam na dół, pan nie widział tutaj jeszcze ten. Pan nie widział tutaj jeszcze drugiego tego, zapraszam tutaj na dół.
A ty miało być, proszę pana, co to jest?
Tutaj proszę bardzo, druga sauna, zapraszam bardzo. Tym razem to jest sauna troszeczkę cieplejsza. Jak widzi pan, tutaj mamy 75 stopni, więc proszę tutaj się zamykać. Czyli... Halo, ej, ale to jest zaplecze, dobrze? To jest, tutaj się nie patrzy.
Okej, ale wie pan, że ja jestem jednocześnie głównym technikiem tego budynku?
To jest zaplecze. I co? I pan chce zniszczyć tą lampę i żeby tu było ciemno, tak?
Nie, bo co...
Cieszy się pan?
Nawet czasami.
Cieszy się pan? Dobrze panu tak? Dobrze, że tak ciemno jest?
Nie, proszę pana, ja nie wiem, co się dzieje, ale tego miejsca w ogóle nie miało być.
Wszystko tutaj miało być, wszystko było w planach od początku. Pan po prostu wyjdzie i pan sobie tu już nie wraca, okej? Pan tu już nie wraca po prostu. Ej, nie wiem, czy pan wie, ale ogólnie nasz cały kompleks basenów jest jeszcze połączony z naszym zewnętrznym basenem, który oczywiście jest razem w cenie. Także, nie wiem, był tam pan pewnie. Może pan jeszcze tam się przejść, zobaczyć.
Tak, wiem, to jest mój basen, idę do niego na mój basen.
Ale pan w ogóle zobaczy dookoła ten basen, bo też jest bardzo ładna. To jest bardzo ładna kubatura, bardzo ładna tutaj.
Czy pan kolorował tą wodę? Czemu ona jest zielona?
Bo jest chlorowana, nie jest zielona pod żadnym pozorem. Zapraszam, proszę pana, na dół.
Ale czy to dla pana nie wygląda jak kolor zielony?
Chciałbym, żeby pan... Gdzie jest woda zielona? Przepraszam bardzo, proszę to powiedzieć. Już w takim razie naprawimy.
Chyba że pan nasikał, bo ja nie wiem, pan wygląda jak...
Nigdzie nie ma zielonego. Wie pan co? Ja bym chciał pokazać panu cały ten budynek dookoła, bo on jest naprawdę ładny, więc nie wiem, czy pan się skusi na takie oprowadzanie jeszcze małe?
Dobrze, jeśli... Sprawdźmy to, bo w sumie jeśli powstała piwnica, to ja nie wiem, co tutaj pan jeszcze dodał od własnej ręki.
Także pan poczeka za mną, pan poczeka za mną, pan tutaj sam nie będzie. Zapraszam przed wejście zapraszam, dokładnie. Tak, więc tutaj mamy taką, to jest nowoczesna bryła projektowana przez słynnych, ale zapraszam, proszę pana, zapraszam, do tyłu, do tyłu.
Tak, widziałem wejście, widziałem wejście, bla, bla. O, genialne.
Nie, proszę.
A gdzie on było? Gdzie pan idzie?
Ja to chcę odpowiedzieć, proszę pana. To jest słynna bryła projektowana przez słynnych architektów Itesima Żelaznego, których można śledzić oczywiście na Instagramie. Instagramy do tych architektów znajdzie pan w opisie, także zapraszam bardzo serdecznie na Instagramy tych obu architektów. To jest takie wejście, to jest wejście w kształcie tak więc tak zwanej muszli. Widzi pan, tutaj jest muszla. Ja też jej nie widzę, ale architekt widział. Idziemy dalej.
Ej, nie śpię.
Może wejdźmy na drogę, proponuję panu. Co prawda nie ma jeszcze parkingu, parking jest w budowie.
Nie śpię.
Teraz tak, tutaj mamy oczywiście dosyć modernistyczną wizję rur wodnych, jak pan widzi.
Tak, bardzo mi się podoba ta wizja, że widać wnętrze przebieralni oraz toalet. Myślę, że to był genialny pomysł konstruktora.
Nic nie widać. Proszę pana, to są przyciemniane szyby, ja ich nie widzę w ogóle.
No bo
Ale pan posłucha, pan posłucha. Ja tam nikogo nie widzę, więc to przyciemniane po prostu.
tam nikogo nie ma.
Jak nikogo nie ma? Pewnie ktoś jest, bo basen jest pełny, nie wiem, czy pan rozumie. Dobra, niech pan teraz tak.
Ale
To jest ogólnie, to są taka ściana, która imituje, jak widzi pan, rury wodne. Więc myślę, że to dosyć ciekawy efekt. Tutaj mamy główną halę basenową, która jest w takiej kopule, można tak to nazwać.
Wow.
Oczywiście wiele szyb, żeby światło dzienne trafiało. W dzień jesteśmy kompletnie uniezależnieni od energii elektrycznej, ponieważ wszystko jest jakby mamy tyle szyb, że wszystko jest po prostu oświetlane szybami.
Okej,
Jak pan widzi.
jest to w miarę.
Od tej strony tutaj mamy to oczywiście kopułę, od drugiej, od tej strony ją widać, jak widać, możemy iść sobie jeszcze dalej dookoła. No i tutaj jest bardzo ciekawa ciekawostka, nasza zjeżdżalnia oraz, jak pan zobaczy, wejdźmy może tutaj na zjeżdżalnię, tutaj z góry oczywiście wszystko lepiej widać.
Okej. Dobrze. Ale ta konstrukcja wygląda jakoś tak mało stabilnie, proszę pana.
Jaka konstrukcja, przepraszam bardzo?
Zjeżdżalni.
Zjeżdżalni, ona tu już stoi od pół roku i nic się nie stało, wie pan co? Więc spokojnie, spokojnie. Teraz tak, niech pan tutaj, zapraszam pana, niech pan zobaczy, tu mamy taką nowoczesną kopułę nad holem głównym.
Bo jeszcze, bo nikt tu nie był.
Możemy sobie wejść na dach w ogóle, jeśli pan życzy sobie tego. Tu oczywiście zjeżdżalnia.
Genialnie, genialnie. Widać, że BHP jest spełnione idealnie. Ja spadający ze zjeżdżalni. Pięknie.
Tu co prawda normalne osoby nie mają wstępu, bo proszę podglądać przebieralnię, aczkolwiek no raczej...
O, wow! Jeszcze przez dach! Czego to ludzie już nie wymyślą?
Wie pan co, pan tu po prostu nie wchodzi, dobrze? Tutaj jest wszystko ok. No i tak, mam nadzieję, że bryła panu się podoba. Jak podoba się panu cały basen? Jest dobrze?
Wie pan co? Ja nie mam żadnych prawie zastrzeżeń poza tymi szybami. Proszę pana, nie pan spojrzy, szybami, przez które widać wszystko, tak naprawdę to jest do zmiany.
Szybami, okej. Ale wie pan co, naprawimy to. Obiecuję, że naprawimy to.
Bo to jest jakaś parodia, ale skąd się wzięje w ogóle podziemia na basenie?
Podziemia? No tam są sauny, oczywiście, to było w planach od samego początku.
No właśnie, tego nie było w planach.
Ej, w planach jest jeszcze, nie wiem czy pan wie, kolejny punkt gastronomiczny.
Ja tu pieniędzy nie dam. Niech sobie pan na to sponsorów znajdzie gdzie indziej.
Mamy tu już jeden punkt gastronomiczny oraz jeszcze tutaj będzie oczywiście drugi punkt gastronomiczny. Tutaj jest kepsik u Brajaxa.
Pana, a jak to się w ogóle trzyma?
To jest innowacyjna technologia. Nie wiem, czy pan nigdy takiej nie widział?
O, tylko że to nie ma dwóch nóg. Proszę pana, czy tak dla pana wygląda krzesło ratownika bez dwóch nóg?
Rozumiem.
Siedział pan kiedyś na tym?
Wie pan co, nie siedziałem na tym, ale mamy ratowników, którzy na tym siedzieli i siedzieli i dawali radę.
Ale z tego, co mi się wydaje, pan jest chyba jedynym zatrudnionym ratownikiem.
Mieliśmy więcej, w sezonie letnim mamy więcej. Aktualnie, wie pan co, wakacje się kończą, więc mamy tutaj tylko jednego ratownika, ale ogólnie w takim wysokim sezonie od lutego do marca jest tutaj więcej ratowników.
Nie, nie, proszę pana, tak nie wygląda.
Nie.
Tak nie wygląda. Pan tutaj, od kiedy pan tutaj pracuje?
Dobra, wie pan co?
Ja się skontaktuję z moim...
Pracuję tu bardzo dawna. To jest moja inwestycja, jestem dyrektorem tego obiektu.
Ja się skontaktuję z moim kolegą Żelaznym i porozmawiamy sobie na temat osób, które są tu zatrudniane, bo to jest na sali.
Dobra, wie pan co? Ja myślę, że...
Wie pan co, zrobimy tak. Ja sobie pójdę, przyjdę za chwilę i ja chcę tu widzieć kierownika.
Ja panu podziękuję po prostu. Tak? Nie, proszę pana, kierownika tu już nie będzie.
Wie pan co? Ja już, ja stąd wychodzę się chowam za płot, nic nie widzę i wracam do pana i chcę zobaczyć kierownika.
Dobrze, dobrze.
Dzień dobry, jestem kierownikiem. W czym mogę służyć?
Nie, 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 dobra. To jest śmiech na sali, to była ostatnia moja wizyta na moim basenie. Pan tu już nie pracuje, panu podziękujemy.
Proszę bardzo, jestem dyrektorem i głównym inwestorem tego akwaparku.
Może pan sobie odebrać swoje rzeczy. Pana rzeczy są tutaj, zapraszam, zapraszam.
Pan chyba sobie żartuje teraz, tak?
Pana rzeczy, niech pan poczeka chwilę.
Pan sobie... Wie pan co? Powiem panu szczerze, tak kompletnie, niech pan spojrzy mi w oczy. Niech pan sam się tym zajmuje. Ja mam to już gdzieś po prostu. Mam gdzieś ten akwapark. To było całe moje serce. Całe serce w niego włożyłem i już mam go gdzieś. Do widzenia! Do widzenia!
Niech pan tylko odbierze swoje rzeczy.
Wie pan co? Jest jedna rzecz, która może mnie zachęcić, żebym wrócił na stanowisko tego dyrektora. Wie pan co? Wie pan co?
Niech pan to odbierze.
1500 łapek. 1500 łapek i wrócę na stanowisko. Ale to tylko od pana zależy.
Ale to jest i tak niemożliwe, więc niech pan może stąd wyjdzie.
Dobra, wie pan co? Dziękuję bardzo. Do widzenia, dziękuję panu za oglądanie mnie oraz, nie wiem.
Dobra, więc drodzy widzowie, to była jakaś masakra, co tu się działo.
Jacy widzowie, do kogo ty gadasz w ogóle?
Co pan tu jeszcze robi? Niech pan wyjdzie, to był odcinek, więc dziękuję państwu bardzo serdecznie.
Do kogo pan rozmawia? Halo?
Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapki w górę, albo nie zostawiajcie, bo on tu wróci, ja go tu nie chcę.
Ale pan się dobrze czuje? Czy pan do siebie sam mówi? Pan do siebie sam mówi?
Ja go tu nie chcę. Jeśli jeszcze nie subujecie kanału, to śmiało subskrybujcie.
Ale pan się dobrze czuje w ogóle?
Wbijajcie na kanał prywatny Żelaznego i mój oraz na nasze fanpage, wasze fanpage, na nasze Instagramy, które też macie podane w opisie.
Pan się dobrze czuje w ogóle?
Śmiało. I zostawcie, nie zostawiajcie żadnych lajków, żadnych, bo żelazny wróci.
Nie, dobra, wie pan co? Wie pan co, ja stąd idę, ja stąd idę. Do widzenia! Do widzenia, stąd idę.
I co, trzymajcie się, drodzy kochani. Elo, woo!